Włóż pierś z kurczaka do jajek. Tak przyrządzone mięso rozpływa się w ustach. Weź jedną dużą pierś z kurczaka. Przetnij kurczaka wzdłuż tak jak na filmie. Następnie ponacinaj go. Rozbij mięso dość cienko za pomocą tłuczka. Do dużego naczynia dodaj około dwieście gramów mąki. Do drugiego dużego naczynia wbij trzy jajka. Dodaj pieprz i sól według własnego uznania, a następnie wymieszaj. Teraz weź świeżą natkę pietruszki i drobno posiekaj. Włóż do naczynia z jajkiem. Następnie dodaj około pięćdziesiąt gramów mozzarelli. Możesz użyć również parmezanu. Kolejnym składnikiem jest kwaśna śmietana. Dodaj dwie łyżki śmietany i dokładnie wymieszaj. Teraz weź wcześniej przygotowanego kurczaka i obtocz go w mące, a następnie w mieszance z jajek. Na patelni rozpuść masło, a następnie włóż pierś. Smaż na małym ogniu około pięć minut z każdej strony. Przełóż usmażonego kurczaka na talerz. Teraz do patelni po mięsie dodaj sto pięćdziesiąt mililitrów bulionu. Następnie zetrzyj na tarce trzy ząbki czosnku. Całość zagotuj. Dodaj również dużą garść posiekanej natki pietruszki oraz świeżo wyciskany sok z połowy cytryny. Po chwili dodaj również około dwadzieścia gramów masła. Przełóż wcześniej usmażoną pierś z kurczaka na patelnię i gotuj pod przykryciem około dziesięć minut. Takie mięso najlepiej podawać z pire ziemniaczanym. Wystarczy, że do ugotowanych ziemniaków dodasz masło i ulubione przyprawy. Dokładnie wymieszaj. Takie danie jest już gotowe. Soczysta pierś z kurczaka w jajecznej panierce to idealny pomysł na obiad, który rozpływa się w ustach.